Przechodzę obok niskiej starszej pani na ulicy i myślę, jakie miała życie. Mijam tęgiego mężczyznę z brodą w średnim wieku i zastanawiam się, ile upadków jest przed nim, a ile za nim. Chłopczyk w niebieskich spodenkach kopnął mi piłkę pod nogi. Uśmiechnął się do mnie, a ja do niego. Wiem, że wielkie życie jest przed nim. Smukła kobieta w blond włosach czule się uśmiecha do dziecka siedzącego w wózku. Ciekawe, co jeszcze może ją spotkać. Patrzę na wiele napotkanych osób. Jedni są smutni, inni weseli, niektórzy zamyśleni, zagonieni bądź przygnębieni. Każdy ma swoją historię. Niektórzy są na początku wyboistej drogi, inni zbliżają się do jej końca. Obserwuję, nie oceniam. Po prostu się przyglądam. Ja też mam swoją drogę i też wolę, gdy ktoś tylko patrzy, a nie ocenia.